Ubiegły rok, tak jak i poprzednie lata, przede wszystkim skupił się na phishingu i złośliwym oprogramowaniu instalowanym na urządzeniach klientów. Przy czym ten trend już jest od wielu lat. W dwa tysiące osiemnastym roku zauważyliśmy, że z kilkuprocentowego udziału phishing wzrósł do dwudziestu procent, po to, żeby w dwa tysiące dziewiętnastym roku to już było czterdzieści procent. Ten trend utrzymuje się do tej chwili, czyli około czterdzieści procent stanowi phishing i ten phishing jest jednym z największych zagrożeń, jakie są skierowane, cyberzagrożeń, jakie są skierowane do klienta indywidualnego, aczkolwiek firmy też mogą paść łupem cyberprzestępców wtedy, kiedy nieostrożny, nieuważny pracownik da się oszukać. To, co zauważyliśmy w ubiegłym roku, co jest bardzo charakterystyczne, to jest to, że pojawiły się S M S-y, które oprócz tego, że miały charakter phishingu, to także zachęcały do zainstalowania, e, oprogramowania, które było oprogramowaniem przejmującym kontrolę nad urządze-, nad urządzeniami klienta, co w ostatecznym efekcie prowadziło do tego, że oczywiście oprócz utraty danych, e, które są niezwykle ważne, to takie urządzenia mogły być też wykorzystywane do dalszych kampanii i działań związanych z cyberprzestępstwem. Żeby uświadomić, e, co to znaczy utrata danych logowania, to miejmy świadomość, że te dane, na przykład wykorzystane do, do dostępu do konta bankowego, pozwalają wyczyścić to konto bankowe, czyli ofiara, która dała się nabrać, która podała swoje dane logowania, no niestety, e, może utracić wszelkie swoje środki, które ma na koncie. O skali jeszcze tego z-, całego procederu nie świadczą liczby. W tym roku już w pierwszym kwartale dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy klientów naszych obroniliśmy jako Orange Polska przed tego typu atakami i to oznacza, że versus jeszcze zeszły rok, kiedy to było cztery i pół miliona, to znaczy, że ta liczba klientów nie utraciła swoich pieniędzy, nie oddała swoich krede-, credentiali, nie, ich urządzenia nie zostały przejęte przez cyberprzestępców do tego, żeby mogły, mogli dalej jak gdyby swój proceder szerzyć. Bez automatyzacji, bez, e, sztucznej inteligencji, bez machine learningu wiele rzeczy by się nie, nie dalibyśmy rady zrobić. My wykorzystujemy tą wiedzę, wykorzystujemy te narzędzia do tego, żeby rozbudować algorytmy, którymi w cudzysłowie mówiąc karmimy naszą cybertarczę. CyberTarcza to jest nasze autorskie rozwiązanie, które przede wszystkim wykrywa zagrożenia i broni klientów. Współpracujemy bardzo ściśle z C E R T-em N A S K U, współpracujemy z C E R T-ami innych organizacji publicznych, także wymiana międzynarodowa jest niezwykle istotna. Oprócz, e, szerzenia pewnej świadomości wśród użytkowników internetu, bo to, tego nigdy za wiele, to właśnie ta wymiana wiedzy jest elementem, który jest niezbędny do tego, aby zapobiegać wielu, wielu większości zdarzeniom, e, spowodowanym przez cyberprzestępców.